11 po 8. Panele zaszronione, zalodzone mocno. Bardziej lód niż szron, bo to szron to trochę inaczej. Słoneczka jeszcze nie ma. Ale ładny dzień się zapowiada. Jest tam dopiero. Ale już coś tam produkują, patrzyłem przed chwilą, to 16 watów idzie z tych. No tamte pewnie coś też dają. Czyli jakaś minimalna produkcja już jest. A już nawet 30 watów. Prawie. No i poborów jest 268. Chodzi kopareczka krypto, znaczy kopareczka, no jedna karta, ale chyba najlepszy sposób na dogrzewanie. I to, że dogrzewa, to jeszcze zarabia. A z darmowego prądu to już w ogóle całkowicie darmowe ogrzewanie i zarabianie jednocześnie. Przy tych cenach opałów, co teraz są, wszystko idzie w górę. Węgiel idzie w górę, groszek idzie w górę, drewno też są mówili, że w górę. Jest masakra, gaz, prąd, wszystko w górę. To chyba nie będzie głupi pomysł tak ogrzewać. Trochę mi się nie chce, ale przydałoby się te przewody dołożyć. Swoją drogą cena też poszła w górę. Dodałem 5 zł za metr. No 4,99. Ale jeszcze sprawdzałem sobie, w marcu płaciłem 2,60 za metr szóstki. I no jest różnica. No i zamontujemy do tego PWM-a. Bo jednak duże prądy. W zimę może jakaś wydawała radę, ale latem się boję, że jednak będzie kiepsko. 800 watów produkcji. Zużycia mamy 560. Gdzie tu wychodzimy praktycznie na zero. Czyli 800 idzie na ładowanie. Co daje 28 amperów. Czyli warto mieć dwa systemy, jakby dwa regulatory. Tu idzie autokonsumpcja z tego, pokrywa całą zapotrzebowanie, a tu idzie na ładowanie. Jak na listopad jest całkiem fajnie. Myślałem, że deszcz trochę przemyje te panele, ale są upierdzielone.
Chyba umyję wszystkie. Pogoda fajna. Pomyłem panele, jest całkiem to inaczej. No ale więcej paneli, więcej mycia. Nie da się ukryć. 14 godzina, można sobie zobaczyć od razu, jak cień wygląda. Słoneczko tam jest. No tu jest na styk, jeszcze nie nachodzi na panele. Ale dużo nie brakuje. Tu troszkę cofnę ja, ale i tak. No wiadomo, słońce coraz niżej będzie tu. No będę cofać, cofać. Jedni mówią, żeby obniżyć kąt, drudzy, żeby podnieść, że będzie lepiej na zimę. I to takie właśnie jest, że tak musi zostać. No i tak tylko 3 panele to tam przez 2 godziny nie będą to produkować, albo mało będą produkować, to też się nic nie stanie. No i tutaj też tak na styk, jeszcze deskę widać, jest słońce. Czyli pewnie jak się obniży troszkę, to może też być lekkie zacienienie, ale no i to nie jest zacienione. I tu kawałeczek malutki. I tak to wygląda. No jeszcze do sinuski odłączyłem tego, podłączyłem, bo tu jeden został mi taki. To tego podłączyłem do sinuski, trochę więcej będzie szło na ładowanie 12-woltowych akumulatorów. 8 stopni, 11:37, 20 listopad, pięcie paneli, produkcja 2,5 watów, tyle, czyli praktycznie nic. No jest pochmurno. Napięcie już słabe, bo tak parę dni już się. I chyba dzisiaj już będzie trzeba przełączyć się całkowicie na sieć. No zobaczymy, może jeszcze coś tam się przyjaśni. Swoją drogą gdzieś niżej to jest niezła mgła. To też pewnie ma wpływ na produkcję. Niebo jest błękitne. Tu patrząc na górę. U mnie trochę wyżej już nie ma tak tej mgły aż tyle. Troszkę jest, ale tyle co nic. Jak przyjadę, to pokażę. Jeszcze większa mgła. I troszkę wyżej. A tu mgły prawie nie ma. Nawet jakieś słońce widać. Już akurat za górą się chowa jeszcze. No tam widać się odbija na budynku. Pomontowałem lampki takie solarne. Zawsze trochę będzie jaśniej. Tu i tam jeszcze z czujnikiem ruchu.
No jeszcze może dorzucę. Gdzieś tam jedną. Tam, bo tam ciemnica trochę. No gdzieś z godzinę chodzi Webasto. Myślałem, że trochę będzie lepiej z tą temperaturą. Przed odpaleniem było 5 stopni. Teraz jest 9. Tu pokazuje 7, a to było 1. No też ten czujnik temperatury dałem tu. Na ogniwie. Te ogniwa są no chłodne. Nie no, odczuwalne się wydaje lepsze. Coś tam podgrzewa. Lepsze to niż nic. Jak będą mrozy, to raczej powinno być na plusie. Nie dużo, ale powinno być. Na dworze takie 0 stopni. Tu na potwierdzenie, bo są sopelki. Już za 2 godziny chodzi Webasto. Zobaczymy, jaka temperatura w szopie. Zobaczymy. No, 9, 10 skacze. No tu też się już unormowało. 9. Z 0. Było 5 niby. Więc o 5 stopni podniosło tylko. Ile paliwa zjadło? No nie wiem, nie sprawdzałem. Ile zjadło? Teraz tyle jest. No widzę, że akumulatora trochę zjadło, były chyba dwie kreski. No nic, włączę. Tylko tak sprawdzałem w ramach eksperymentu. No nie za bardzo daje radę. Coś tam podgrzeje, ale tak jak mówię, Jakbym miał tu siedzieć cały dzień, to tak nie zaciekawi. Ale jak tu nic nie robię, tylko sporadycznie przychodzę. Trzeba było, nie, ze dwa takie zamontować. Albo kombinować, jakieś grzejniki to, ale to nie mam zamiaru. No jeszcze o baterii i ładowaniu jej. Problem był tego typu, że za bardzo nie było czym ładować. No, Volt Polska to chyba się spierdzieliło. Nie za bardzo chce ładować, w ogóle jakoś dziwnie ładował. Tego brałem ten zasilacz. Tu też można po 12, tak? Jest listwa. Tylko problem był tego typu, że on dawał 11,8 V. No tam jeszcze z haczyki małe. To trochę jednak nie doładowało do pełna. Przy 3S. No i co zrobiłem? Dałem inny zasilacz. Taki bardziej firmowy. 600. Ten jest podłączony. No i tu już mam 12,33. Coś takiego. No to już prawie doładuję do pełna. Nawet fajnie się złożyło, że akurat tyle jest. Bo jak 4 to jest 12. No 3 to 4. I jeszcze z kawałkiem, czyli jakieś 4,1 powinno doładować. Czyli prawie tak do pełna będzie naładowane. No dobra, niech się ładuje. Chwilę to potrwa. Teraz sprawdzałem, to ma jakieś 11,8. No zaraz zobaczę napięcie, bo to nie pamiętam. No jest woltomierz 11,44, teraz jest takie napięcie, było 11,3, 8, coś takiego. Troszkę się już podładowała. Wolno to idzie. No też trochę ma pojemności. Pobór jest teraz jest 105 watów. Teraz wyłączę i zobaczymy. Wyłączyłem. No, 10-15 watów. Coś takiego tylko. Czyli za duży prąd to nie idzie. No i troszkę spadło napięcie. No nie wiem, całą noc będę ładował, zobaczę. Czy doładuję, czy nie. Włączam. I wzrasta. 26 listopada. Pierwszy śnieg. Panele pokryte. Jakiejś tam dużej warstwy nie ma. Ale już jest.
Rok temu jakieś podobnie był. Kolejny dzień. No ja odśnieżymy panele, bo widzę, że jakieś słoneczko będzie dzisiaj. Już tam daleko jest. Tu jeszcze nie widać. No ale fajnie będzie, sypki jest śnieg. To zejdzie. I odśnieżona. No to kawałek zostawiłem tutaj tak niepodłączony, muszę zajrzeć do niego. Czemu nie działa? Za dużo nie podładowało przez noc. 11:64. Jest włączona, nie wyłączę. 11:62. No, podłączę go do panela słonecznego. Dzisiaj w miarę pogoda trochę może więcej da. Zrobię podsumowanie trochę wcześniej. Jeszcze kilka takich informacyjnych rzeczy. Od 22 już w sumie wyłączyłem instalację. Przełączyłem się na sieć. No nie ma w 100% tam jeszcze. Wczoraj ładowałem akumulator i trochę dzisiaj to jakiś tam pobór był. Jakieś światło w szopie coś tam, jakieś zasila. Oczywiście mogę odłączyć, coś to nie jest problem. Chwilę, moment. Mogę dać odbiorniki. Ale chcę też mieć naładowany magazyn, bo teraz też się dużo mówi o wyłączeniach prądu, blackoutach i tak dalej. Oczywiście specjalnie w to nie wierzę, ale nawet jakaś godzinna przerwa będzie. Zawsze dobrze mieć w pogotowiu magazyn. Produkcji i tak nie ma za dużej. To jest produkcja z ostatnich dni. W tym systemie MPPT, bo sczytuję. No, dzisiaj jest fajnie, wczoraj było kiepsko, przedwczoraj fajnie, to doładował magazyn. Ostatnie dni to już w ogóle po pół kilowata. Już prawie nic nie było. Czyli padaczka w sumie. Jeszcze prognozy pogody. No nie są najlepsze, bo tu śniegi już będą, deszcze. Później coś na słońce jeszcze. No, ale to ta pogoda się tak zmienia, że na kilka dni do przodu nie mogę potrafić przewidzieć, nawet jeden dzień do przodu. Ostatnio mi słabo to wychodzi. No coś tam może zobaczymy, jak będzie pogoda, będzie ładnie parę dni, to można jeszcze coś tam dać pobór. Ale generalnie do tego dążę, żeby był doładowany magazyn.